Czy wyście nie kłamali z tym, że Patryczek 500 zł wysłał? Czy wyście nie kłamali? Ja pierdolę. To ty nam zamieniłeś 150 godzin na 152.
Na psychiatrę.
Jeszcze mędrcen, który to przeczytał. Na psychiatrę. Kurwa, jak miło. O, zajebiste. Co się dzieje właśnie? Mech nie pokazał 500 zł, to drugi raz wysłał. O nie. Patryk, przepraszam. Byłem się cierpliwy, to twoja wina. Ja pierdzielę.
Mech nie pokazało 500 zł.
Ajajajajaj. Patryk.
The beat go. Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Aha, chowa się broń.
Can't tell me nothing, got a taste of the fame, it'll pull my.
To znowu Patryczek. Kurwa, ile Patryczek wydał?
I don't want it. Wipe my face clean up my vomit. OCD trying to push my buttons. I said don't touch it. Now y'all done it. I can be critical, never.
Nic się nie dzieje w robocie, chyba idę w kimę.
To jeszcze Patryczek teraz, nie? Ile Patryczek w ogóle, kurwa, razy wysłał? Czekajcie, ja spauzowałem. Z 400? Patryczek to wydał, kurwa, z 4000 prędzej. Notabene. 150 godzin pracy, 60 zł. Kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt godzin pracy i jeszcze się nie sprzedał, bo jeszcze ich nie prowadziłem na sklep. 60, kurwa, złotych. Tyle pracy.
Życie jest kurwa niesprawiedliwe.
Kacper, czemu mnie opluwasz, Bigottit przychodzi, a ty nic się nie pultasz, nie wyzywasz, masz mnie w hucie.
I to jeszcze Mentzen tak pretensjonalnie powiedział, kurwa. Ty kurwo jebana, dlaczego się nie pulta, że tu jestem? Kacper, czy mogę zadać... Tak rozpędziło. My musimy... Czekaj, czy Patryczek i Filip coś właśnie odpierdolili, czy mi się zdaje? Zjebek, witam cię wśród tezów premium. Czy coś się właśnie odjebało? W sensie ja widzę...
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pump my stomach. Throw it back up like I don't want it. Wipe my face clean up my vomit. OCD trying to push my buttons, I said don't touch it. Now y'all done it. I can be critical, never.
Właśnie widziałem w chuj komentarzy. Dlaczego nie zostało przeczytane? Dlaczego światło się nie zapaliło? To wyrzućmy. Poczekajcie, zapiszmy zmiany. Odświeżmy. Zadziała teraz? I teraz ktoś odjebał, a ja nawet nie wiem, czy alert będzie dobrze działał. Działa! Kurwa! Naprawiłem! Ty wiesz, że ty masz za dużo pieniędzy, prawda?
A tak, w ogóle top 1 może być tylko jeden. Jestem Sławek polityk tak zajebisty ze szok, jak wygram wybory to für Deutschland. A tak w ogóle sprawdzę, jak sobie
<laughs> Dobra, kurwa, nie poradził sobie z linkiem. Dobra, to jest dobry tip i to jest tip dla Kezigo. Bo Kezi zajmuje się robieniem researchu do filmów i Kezi też przeszukał cały internet poszukiwań. Co się kurwa stało? Kto to zrobił? <laughs> Patryczek od razu na czacie, to nie ja.
A ty to kto?
Hejcio Kacpi z strony Furzak, jak tam u ciebie, jak ci się układa z Anielą? A co najważniejsze, chciałem powiedzieć, że jesteś grubiutki, jesteś po prostu...
No nie powiedział Mentzen puszysty umu!
Pierdolimy policję i polewamy
I nie zdążył się...
Czasami jakieś
Dobra, czekajcie. Nie odpalił się! Co się kurwa dzieje na tym streamie?
Pierdolimy policję i polewamy czyste i palimy segi bona. Czasami jakieś koko i wyjebane mamy, gdy zjawiają się pały.
I tak, dźwig i papryka i kos ponadto kos dźwig i papryka.
Co to kurwa było? Dobrze, słuchajcie.
The beat go. Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pump my stomach. Throw it back up like I don't want it. Wipe my face clean up my vomit. OCD trying to push my buttons, I said don't touch it. Now y'all done it. I can be critical, never.
Nie ma siedzenia, wstawaj, wstawaj i 10 pajacyków rób już szybko.
Zapierdalam. Poczekaj. Zapierdalam. Dobra, nowa karta. Co to się kurwa stało? Dlaczego piszecie na czacie oho? O matko. Dobijemy do 200 dzisiaj.
Sorki, ale to na wino przy depresji i niech pan Bucek będzie z tobą. Pozdrawiam z Częstochowy.
Cześć, Adiela.
Co się dzieje?
Nie on. Zobacz, Wiktu, to jest krzywda taty.
Dlatego ja wczoraj siedziałem tyle w tym pierdolonym kiblu. Kto to zrobił? No oczywiście, kurwa, że Filip.
Philips! Ej, on ziewa.
On zaraz zaśnie, on tak zasypia.
Tata.
Naprawdę wydałeś 250 zł, żeby Mentzen to przeczytał?
Czekaj, co megadojce kto ci zmowił. Cyc, uszki, balony, melony, ssawki, poduszeczki odstresowe, miękkie wypustki,
<laughs> Jak Mentzen będzie czytał takie rzeczy, to jak chuj dostanę pozew. Przestań! Co tam masz do polecenia?
The beat go. Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head.
Ja pierdolę.
Got a taste of the fame, it'll pump my stomach. Throw it back up like I don't want it. Wipe my face clean off my vomit. OCD, said don't touch it.
Ładnie to przedłużacie.
Now y'all done it.
Co do grafików, jak wspomniałeś, jest ciężko, ale tak samo jest ogólnie ze zleceniami, które ludzie wykonują zdalnie. Przykładem są webmasterzy. Jeżeli chodzi o AI, jak najbardziej służę pomocą oraz wiedzą w
W zakresie technicznym. Właśnie, ten alert jest za krótki i trzeba go przedłużyć. Kurwa, tylko raz trafiliśmy i to brak penetracji. Rewelacja.
Oh, ain't that something? Drums came in,
Ja pierdolę, Nikola.
on my head can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pump my stomach. Throw it back up like I don't want it. Wipe my face clean off my vomit. OCD tryna push my buttons. I said don't touch it. Now y'all done it.
Nie wiem, czy zwrócili...
Witam wszystkich. Jak tam leci wieczorek? Pozdrowionka dla wszystkich.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale Nikola właśnie przybyła. Tak w ramach ciekawostki.
The beat go. Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming. Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll pump my
Ja pierdolę.
I don't want it. Wipe my face clean off my vomit. OCD tryna push my buttons. I said don't touch it. Now y'all done it.
Argumentuję to tym, że daje ci to fun. Starasz się dostarczyć fajny content, masz cel, do którego dążysz i cię to motywuje. Ja w wolnych chwilach robię fire show z grupą znajomych. Wcale nie jest do końca robienie
Robienie z siebie idioty. Troszkę to zostało ucięte.
Und der Sponsor dieses Streams ist Keydrop.com, el patrocinador esta transmisión es Keydrop.com, sponsorem tohoto streamu je Keydrop.com.
Punto. Ty zacząłeś pisać po hiszpańsku, więc Najman przeczytał punto. Musisz, bocian, kliknąć najpierw na statek czwartego tieru. Jak klikniesz na statek czwartego tieru, to wtedy kliknij gotowy. Ja pierdolę, Najman umie po hiszpańsku. I właśnie teraz zobaczyłem, że jest 15 godzin więcej niż na początku. Jak to się stało? Na przykład Kamil się stał. Na przykład Filip się stał.
Počkejte, pokud možno ve španělštině, já to chci v japonštině, konnichiwa shinomyong no paju, shino tsupai no okage de okane o kasegitai desu ka?
Ja pierdolę. Ty będziesz teraz testował, kurwa, każdy język po kolei?
主曾经站在岸边，寻找愿意跟随他的人，去钓取上帝真理之言的心。主啊，正是你看着我，今天正是你的嘴唇呼唤了我的名字。
<laughs> Co jest?
我的驳船停在。
Jest to będzie zwariowana noc.
Ja pierdzielę. No co to są za jaja? Dlaczego to nie zareagowało znowu, kurwa? Jak to boli? Aha, to nie zareagowało dlatego, że dałeś emotkę w donejcie. To twoja wina! Nie, ja to muszę też napisać. Albo jakoś w środku tylko.
Kezigo powiedział nein.
Ja pierdolę, on ustawił głos Hitlera. To jest głos Hitlera, kurwa. Chodzi o to, żeby być rzeczywistym i pokazujesz, co się dzieje wokół ciebie.
Philips Live powiedział, aber ich bin sauer.
Mac powiedział, nein, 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 Kacper ist meine bestes Freunde.
Polski case och, kiedy Aniela wpada na streama i jakie planujesz następne odcinki? Pozdrów PLS. Jebać Kasjusza Życińskiego.
To brzmiało tak, jakby Hitler tak się wkurwił, że zajebał rurą o podłogę. Co to było? Co to było, Mak? Jaki to był timing? Naj, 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 pum, jebał rurą, kurwa.
Dixie powiedział, stimmen Sie für mich.
Polski case, okej. Nie wiem, kto to jest ten Kasjusz.
Philips powiedział, Gratos No Runner.
Powiedział, hallo liebe Landsleute.
Ich begrüße Sie in Ihrem Kacper-Stream. Da dieser Stream gut ist, stimmt auch Jescha ihm zu.
Nawet nie wiem, kurwa, co wy mówicie. Ja chyba wolę nie wiedzieć, nie? Bo zaraz, kurwa, bym zbanował was wszystkich po kolei. Bo niedługo będzie wychodzić po...
Kezigo powiedział, UW, Kacper Senpai, czy mogę na chwilkę ukraść twoje cenne czasu desu? Twoja aura jest tak mega kakoi, że aż moje kokoro robi doki doki na turbo skibidi levelu.
Zapomnij, kurwa, o wypłacie. Ale dobrze tego nie zrobiłem ostatecznie, bo czuję, że to by była...
Powiedział, wie viele Menschen jüdischer Herkunft passen in Fiat 126p?
Dziękuję.
Błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.